Cześć, jestem Paweł Filmuje i witam was w kolejnym odcinku. Ale no właśnie, nie z żadnego farminga, Milk Choco, ani samochodów, no właśnie. Witam was w dość nietypowym odcinku, tak jak powiedziałem. Jest to odcinek z okazji tego, że minęło już 2 lata od powstania pierwszego odcinka na tym kanale. Był on wrzucony 4 listopada 2018 roku. No i był to mój pierwszy film na YouTubie. Wiele rzeczy się zmieniło, ja się zmieniłem trochę chyba. Zanim tylko pokażę wam statystyki, jakie są na tym kanale, jakie się udało zdobyć. Nie są to na pewno jakieś ogromne liczby dla wielu osób, jednak dla mnie są to dość duże liczby. I powiem wam, że tak naprawdę to nie do końca się cieszę, że nazwijmy to tak, jestem aż tak popularny. Można powiedzieć, że wolałem trochę, jak było mniej osób. Tak dziwnie się czuję, kiedy widzę na przykład, że pod filmem z farminga jest coś koło 500 tysięcy wyświetleń. I głównie przez te filmy z farminga się wybiłem i coś nie sądzę, że zasługiwałem na to. Przynajmniej ja tak sądzę, nie wiem jak inni. A więc co, przejdźmy do statystyk. A więc jeśli chodzi o wyświetlenia, udało się ich, nazwijmy to tak, naklikać. 1 076 475 wyświetleń. No milion to jest duża liczba, no przynajmniej dla mnie, dla mojego kanału. A więc jeśli chodzi o czas oglądania w minutach, jest to 2 miliony, no właśnie, ile to było? 2 276 346 minut. I w ogóle nie patrzyłem na to z kartki. Tak, w ogóle. Dobrze, a więc przejdźmy do średniego czasu oglądania. Są to 2 minuty i 6 sekund. Na pewno nie jest to jakaś porywająca liczba, ale jest ok. Myślę, że jest ok. Patrząc, ile te filmy trwają, myślę, że jest ok. Jeśli chodzi o subskrypcje, jest na tym kanale obecnie 2481 subskrypcji. No i dla mnie jest to dość duża <laughs> liczba, ponownie.
Co by tu powiedzieć o tym? No, ja sobie zapamiętałem czasy, kiedy miałem głównie poniżej 100 wyświetleń. I ciekawostka, również około rok temu miałem 100 subskrypcji właśnie. Więc no, jest przyrost. Jeśli chodzi o oceny pozytywne do negatywnych, jest to 90,6%. Myślę, że to jest ok wynik, nie jest strasznie zły, jest dobry, myślę. Wyświetlenia miniatur to 5 milionów 700... Kurde, to jest znowu kartka moja. 5 milionów 710 898. Tak. A współczynnik klikalności wyświetleń to 12,1%. A więc to były statystyki. No i co? Jeśli chcecie jakiś Q&A albo jakieś ciekawostki, nie wiem, może mogą być o farmingu, nie muszą być o mnie, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć, no i narka. Psz. Pozdrawiam wszystkich z łóżka, którzy montują o takich godzinach.
Where it all began.